Polska Agencja Pozyskiwania Funduszy Unijnych. Zmieniamy obraz polskiej wsi.
Dzień dobry, nazywam się Dawid Kowalczyk i chciałbym Państwu opowiedzieć o dużej ilości pieniędzy, jakie zostaną wpompowane w naszą gospodarkę. Będzie to blisko 6 miliardów złotych dla branży przetwórczej oraz spożywczej. Program ma zostać sfinansowany z środków z Krajowego Planu Odbudowy, który jeszcze nie został zaakceptowany, aczkolwiek jest zapewnienie z Polskiego Funduszu Rozwoju, że będzie on prefinansowany, jeśli KPO nie zostałoby zaakceptowane. Prezes funduszu powiedział, że zostaną wypuszczone obligacje, natomiast dziwimy się, dlaczego nie mógł po prostu powiedzieć, że te pieniądze zostaną wydrukowane. Ale nie skupiajmy się na źródle pochodzenia tych pieniędzy, tylko na tym, że one na pewno będą i polski rząd to gwarantuje. Pieniądze będzie można przeznaczyć na szeroko pojęte inwestycje związane z przetwórstwem. Program ruszy już 17 października, czasu jest bardzo mało, aczkolwiek jeszcze jesteśmy w stanie przygotować komplet dokumentów. Instytucją, która będzie rozpatrywała wnioski, będzie Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Pieniądze można przeznaczyć na szeroko pojęte inwestycje związane z przetwórstwem lub obrotem produktami rolnymi. Maksymalna intensywność finansowania to 50%. Mamy również kilka progów kwotowych. Pierwszy w wysokości maksymalnie 500 tysięcy złotych jest przeznaczony dla osób ubezpieczonych w KRUS oraz rybaków śródlądowych. Kolejne progi są dla sektora MŚP. I w tym przypadku mamy maksymalnie 3 miliony złotych dla mikroprzedsiębiorstw, 10 milionów złotych dla małych przedsiębiorstw oraz 15 milionów złotych dla przedsiębiorstw średnich. Ważną informacją jest to, że można sfinansować również inwestycje, które zostały już rozpoczęte, ale nie zostały zakończone. W tym przypadku mówimy o inwestycjach, które zostały rozpoczęte nie wcześniej niż 1 lutego roku 2020 oraz nie zostały jeszcze zakończone. Branże, jakie mogą skorzystać z programu, to szeroko pojęte przetwórstwo, obrót produktami rolnymi oraz produktami rybołówstwa lub akwakultury. Ponadto z programu mogą skorzystać również firmy z branży produkującej żywność. Wyłączamy tutaj tylko firmy zajmujące się destylowaniem oraz mieszaniem alkoholi, produkcją piwa oraz wyrobów tytoniowych.
Zakres inwestycji, jakie można wykonać, zawiera się w kilku punktach. Przede wszystkim jest to budowa, rozbudowa bądź modernizacja budynków. Może to być również budowa lub modernizacja oczyszczalni ścieków, można postawić również biogazownię, można zainstalować systemy fotowoltaiczne, można oczywiście kupić nowe maszyny lub urządzenia, można także kupić środki transportu wewnętrznego oraz zewnętrznego, natomiast muszą zostać zachowane normy niskiej emisji spalin. Można również kupić samochody do przewozu zwierząt. Jako Polska Agencja Pozyskiwania Funduszy Unijnych zajmujemy się przygotowywaniem wniosków o dofinansowanie oraz obsługą całego programu aż do rozliczenia. Mamy doświadczenie w podobnych programach, mamy bardzo dużo wniosków, które przeprowadziliśmy z Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Także jeżeli jesteście Państwo zainteresowani, prosimy o kontakt pod numerem telefonu, który został zamieszczony w opisie do tego filmu, lub wypełnienie formularza kontaktowego, który również znajduje się w opisie. Dodam na koniec, że nabór zaczyna się już 17 października i będzie trwał tylko miesiąc, także czasu mamy bardzo mało. Więc jeżeli jesteście Państwo zainteresowani, zapraszamy do kontaktu, wyjaśnimy wszelkie wątpliwości i pomożemy pozyskać te pieniądze. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.
Polska Agencja Pozyskiwania Funduszy Unijnych. Zmieniamy obraz polskiej wsi.